Witajcie! Dzisiaj pokażę, jak przygotować ciasto z czerwonej fasoli. Będą nam potrzebne składniki. 2 puszki czerwonej fasoli, 4 jajka, 2 banany, 3 łyżki kakao, 3/4 szklanki cukru, 1,5 łyżeczki sody oczyszczonej bądź proszku do pieczenia, 3 łyżki oleju rzepakowego, keksówka, miska, a także mikser. Otwieramy czerwoną fasolę i przekładamy na sito. Teraz dokładnie pod bieżącą wodą płuczemy fasolę, przesypujemy do miski. Następnie wbijamy 4 jajka, 3 łyżki oleju. Teraz obrane, pokrojone banany, 3 łyżki kakao, 3/4 szklanki cukru i 1,5 łyżeczki sody. Miksujemy nawet około 10 minut, żeby nasza masa była jednolita. Nasze ciasto powinno mieć taką konsystencję. Gotową masę przelewamy do keksówki, wcześniej wyłożonej papierem. Nasze ciasto wkładamy do wcześniej nagrzanego piekarnika do 180 stopni na około godzinkę. Nasze ciasto piekło się 50 minut, także czas na wyciągnięcie. Ciasto może być trochę płynne i dlatego należy zostawić je do ostygnięcia. Życzę wszystkim smacznego.